Irena Sochacka. Ta cisza. Ta cisza jest jak dzban napełniony mlekiem po brzegi same. Jedna kropla więcej i dźwięk się przeleje. Gęsta, jakby pokój był zbyt ciasny, mały, nabrzmiała od słów, których nigdy nie wypowiem. Zamknięta w czterech ścianach, niemal materialna, a tak pamiętna, że prawie ją dotknąć, a tak odległa, że myślą ją gonię, i taka tęskna, że wstydem mi płonąć. Ty i ja. Obok, bez słowa, tak blisko, a nie stać nas było na żadne wyznania. Tylko ta cisza gęstniejąca wokół od słów, które nie zostały powiedziane.